Cześć, jestem Magda, witajcie na moim kanale. Dzisiaj kolejny film treningowy. Będzie krótki, będzie więcej gadania niż czegokolwiek, bo akurat dzisiaj nie będę robiła kubka. Natomiast to, co obiecałam, będzie dzisiaj premiera tego kubka, który robiłam tydzień temu w poprzednim filmie. W ogóle miałam wtedy po dodaniu filmu dodać tamten kubek z Aten do sklepu, natomiast tak mi tydzień uciekł, że tego nie zrobiłam, więc dzisiaj nie będę tutaj opowiadała nie wiadomo czego, dosłownie nagram kilka minut filmu i biorę się za dodawanie kubków, a w zasadzie jeszcze wcześniej chyba po prostu wyląduję w kuchni i będę robiła przepisy do mojego foodbooka. Tak, bo postanowiłam, że ponieważ uwielbiam Grecję i kto nie lubi zjeść, to przygotuję darmowego foodbooka, który będzie wysyłany do każdej osoby, która zapisze się do newslettera. W foodbooku znajdzie się kilka przepisów, ale obiecuję, że nie będzie to sałatka grecka, czyli pokrój składniki i dodaj wszystko do miski, tylko będzie to coś ciekawszego. Będą to pewne wariacje właśnie potraw greckich, takich, z których zrobicie w zasadzie pełnoprawny posiłek. Będzie słodko, będzie tak, że myślę, że wiele z Was mogłoby być zadowolonych z takich przepisów, także ja nad tym pracuję. Póki co no dopiero wszystko składam, mam przygotowane przepisy, no ale wiadomo, nie może obejść się bez zdjęć, więc muszę przygotować wszystko tak, żeby zrobić ładne zdjęcia i potem to wszystko ładnie obrobić i przygotować gotowego foodbooka. Natomiast stwierdziłam, że połączę taką moją właśnie grecką miłość, chociaż nie mówię, uwielbiam kuchnię włoską, pizza, makarony, to jest to, ale Grecja również ma w swoich zasobach doskonałe przepisy, które można spokojnie zrobić w domu i coś zrobić dla odmiany, czyli nie wieczór ze znajomymi, gdzie zamawiacie pizzkę, tylko robicie wieczór w stylu greckim, gdzie po prostu możecie zaserwować naprawdę fajne przepisy. Także pierwszym takim krokiem będzie właśnie ten foodbook, nad którym pracuję. Jak będzie gotowy, dam Wam znać, będzie do pobrania, dam wszystkie informacje, na razie nie wyprzedzam faktów. Więc to jest to, więc chyba za to się wezmę najpierw, potem zdjęcia. Dzień mi ucieka, jest prawie 16, jest niedziela, w ogóle dzisiaj skończyłam w zasadzie jeden z takich głównych etapów szycia tych maskotek, które już mi się ciągną któryś tydzień, o których wiecie, że troszeczkę zmaściłam to zamówienie, także dzisiaj skończyłam je szyć. Od jutra ruszam z obrabianiem tego wszystkiego i mam nadzieję, że albo do końca tego tygodnia, który się jutro zacznie, bo dzisiaj jest niedziela, albo w połowie przyszłego tygodnia już zamówienie będzie u klienta i będę już mogła ruszać z kolejną partią. I chcę to skończyć jak najszybciej. Ostatnio Wam mówiłam, że mam na to plan i tak <laughs> zwerbowałam moją mamę do pomocy. To znaczy moja mama zawsze mi pomagała w tym, ale teraz wejdziemy na wyższy level i dam jej dużo, dużo samodzielnej pracy, więc ta pomoc mi bardzo, bardzo przyspieszy realizację i tak naprawdę zdejmie ze mnie taki ciężar tego, że Cały czas myślałam o tym, że te wakacje spędzę pod szyldem szycie, natomiast być może uda się to zrobić na tyle szybko, zrealizować całe zamówienie, że jeszcze trochę tych wakacji mi zostanie i będę mogła robić inne rzeczy, na przykład gotować albo nagrywać więcej vlogów z terenu. Póki co temperatura i tak na zewnątrz nie zachęca, więc nawet nie wybrałabym się na żadne zdjęcia, ale pomoc mojej mamy i być może siostry właśnie tu sprawią, że te wakacje nie będą takie złe, jak się zapowiadały na początku, a inaczej, takie pracowite. A w ogóle, zanim zaprezentuję Wam ten kubek, którym się zachwycałam tydzień temu i dalej się nim zachwycam, to wrzucę Wam fragment filmu, w zasadzie fragment takiego vloga, który nagrałam kilka dni temu, gdy przygotowywałam pierwszą cegiełkę dla projektu Grecja. Tak, mamy to, więc w tym momencie oglądajcie, co wtedy miałam do powiedzenia. Nie wiem, jak wyjdzie fragment tego filmu, bo na pewno nie jest to całość. Nagrywam w losowym dniu. Miałam nagrywać vlogi, jak już kiedyś wspomniałam, natomiast nazwijmy, powiedzmy, że dzisiaj jest taki vlog, chociaż czuję się średnio. Może słyszycie to po głosie, może nie. Spróbowałam się jakoś tam doprowadzić do porządku i tutaj Zara w tle się tłucze, więc po prostu jeszcze ona mi nie ułatwia. Natomiast nie mogłam nie nagrać takiego momentu, kiedy będę robić pierwszy kubek, który będzie cegiełką do projektu Grecja. Co prawda jest to kubek dla mojej koleżanki z pracy, ale słowo się rzekło, będzie to kubek z grafiką związaną z Grecją, z jej jedną z ulubionych wysp, o ile nie najulubieńszą, czyli z Santorini. Na kubku też umieszczę jej imię. Zaraz sobie doprowadzę tą grafikę do porządku. W zasadzie nie będę Wam pokazywała całego procesu, tylko się już nim pochwalę na samym końcu. Ale no tak jak mówię, nie mogło zabraknąć właśnie tego elementu, tego filmu, tego wycinka z rzeczywistości właśnie na moich vlogach, także za chwilę się widzimy i zobaczycie już gotowy kubek, który będzie cegiełką pierwszą w projekcie Grecja. A w ogóle mam, myślę, bardzo fajny pomysł z tym związany, natomiast nie wiem, czy dzisiaj już dopnę ten koncept do końca, bo czuję się nie najlepiej, jest dość późno, jestem trochę zmęczona, ale myślę, że co się odlecze, to nie uciecze. Na pewno osoba, która dostanie ten kubek, będzie ujęta w całym procesie, procederze, będzie ujęta jako element całej układanki, także dzisiaj może o tym się nie przekonacie, ale w przyszłości, może jutro, może pojutrze, jak będę dogrywać kolejne części, no to już się Wam pochwalę, jaki mam pomysł na realizację całego konceptu, ale już nie przedłużam, bo ja mam tendencję do gadania, także za chwilę się widzimy, już będę pewnie miała gotowy kubek w rękach. I mamy gotową pierwszą cegiełkę z projektu Grecja. Tak prezentuje się kubek. Jest to czarny kotek z żółtymi oczkami, bo na tym zależało właśnie mojej koleżance. Tutaj z tyłu jest jej imię, nawiązujące kolorem do kopuły, żeby jakoś tam się nie bardzo rzucało w oczy, więc myślę, że wygląda bardzo fajnie, subtelnie, ale jednocześnie no wszystko tutaj jest czytelne.
Kubek sam w sobie jest super, naprawdę mi się podoba. Nawiązuje do Santorini, nie jest przytłaczająca ta grafika, jednocześnie no, kotek jest wyraźny, wszystko tutaj widać, więc cieszę się bardzo, że mogłam go przygotować. Jest jeszcze gorący, więc go nie dotykam, mogę tutaj tylko za ucho. Także cieszę się strasznie, że właśnie ten pierwszy kubek rozpoczyna, jest pierwszą cegiełką w projekcie Grecja. Wy oczywiście możecie swoje kubeczki zamawiać w moim sklepie, ja Wam go podlinkuję. Jeżeli jesteście, nie wiem, zainteresowani własną grafiką, to oczywiście zapraszam, imiona, cokolwiek, jeżeli tylko chcecie mnie wesprzeć w ten sposób. A jeżeli nie, no to po prostu zachęcam Was do śledzenia całego projektu raz na jakiś czas, co prawda ostatnio często, ale wdrażam się w regularność, no ale póki co mogłam Wam pokazać ten kubek, także póki co się żegnam, dziękuję i do widzenia w dalszej części, która na pewno nastąpi już nie dzisiaj, bo idę odpoczywać. Nie wiem, czy było widać, ja wtedy nie mogłam za bardzo zebrać myśli, ale takie wiecie, miałam bardzo dziwne uczucie, taką ekscytację połączoną ze stresem, że <laughs> jak zwykle co będzie, jeżeli to będzie jedyna cegiełka, ale nie, ja jestem optymistką, wierzę, że nie jedyna, zwłaszcza że praca wre, pracuję nad tym, to jest, mimo że pracuję na etacie, szyję te moje maskotki na to zlecenie, to wciąż ten projekt Grecja jest żywy. A przede wszystkim powiem Wam szczerze, że jak uwielbiam, ja naprawdę bardzo lubię nagrywać, bardzo lubię gadać tak do telefonu, do kamery i naprawdę sprawia mi przyjemność nawet gadanie o tym projekcie Grecja, mimo że tych wyświetleń potem jest kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt, to jest to dla mnie taki cykl filmów, które nagrywam z ogromną radością i będę tego wrzucać dużo. Na moim Instagramie też będzie bardzo grecko, bo na razie, no, póki co, no też tam informuję o tym projekcie Grecja. Będzie może więcej takich jakby informacji zakulisowych przy przygotowaniu tego foodbooka, bo to temu też poświęcę dużo czasu. Ale już sobie trochę gadam, więc myślę, że to jest ten moment, kiedy mogę Wam pokazać ten kubek sprzed tygodnia, który przygotowywałam. I jest to kubek z kotkiem z Mykonos. I jest to kubek, który mi się tak bardzo podoba, że naprawdę ten kot jest piękny, taki puchaty, biały i ta grafika i w ogóle, no uważam, że ten kubek wygląda pięknie. Jeżeli lubicie Mykonos, jeżeli macie jakieś miłe wspomnienia z tego miejsca, to myślę, że wypicie kawki z takiego kubka też Wam sprawi pewną radość i przeniesie Wasze wspomnienia do tego miejsca. Także jeżeli uważam, że jeżeli macie kogoś, kto faktycznie uwielbia Mykonos albo właśnie ma jakieś wspomnienia, to taki kubek może być doskonałym prezentem.
Na nadchodzący Dzień Matki na przykład, bo jeszcze trochę czasu zostało. Jeszcze jeżeli dostanę takie zamówienie w przeciągu najbliższych kilku dni, to jestem w stanie je zrealizować. Tak samo jeżeli chcecie zrobić kubek sobie z własnym napisem, ze zdjęciem mamy, cokolwiek, możemy to zrobić. Natomiast dzisiaj taka prezentacja tego kubka, tak jak mówię, jest piękny, mi się mega podoba i mam nadzieję, że Wam też przypadnie do gustu. A w ogóle po tych wszystkich ankietach, które robiłam odnośnie stylu grafik, w którą stronę będziemy iść, to wyniki są niejednoznaczne, bo są bardzo wypośrodkowane, nie dało mi to jednoznacznej odpowiedzi. I chyba zrobię tak, że będę po prostu dodawała grafiki w dwóch stylach, żeby każdy z Was, kto będzie miał ochotę sobie zamówić taki kubek, no, żeby mógł znaleźć ten styl swój, ten, który bardziej mu odpowiada. Myślę, że jest to moje wyjście naprzeciw Wam, Waszym gustom i już nie będę dodawać kolejnego rodzaju grafik, kolejnego sposobu tworzenia, tylko właśnie pójdziemy sobie dwutorowo, czyli ten jeden taki bardziej, nie wiem, błogi styl, a drugi ten bardziej rzeczywisty. Jeszcze wszystko, nad wszystkim pracuję, tak jak mówię, dla mnie projekt Grecja jest bardzo żywym organizmem, żywym projektem i będzie się zmieniał z czasem i to jest właśnie ta decyzja, którą podejmuję, czyli robimy grafiki w dwóch stylach, na razie na kubkach. Ja jeszcze w tym filmie z pierwszą cegiełką wspominałam o pewnym sposobie upamiętniania wszystkich osób, które przyłożą rękę do sukcesu tego projektu. Jakby cały czas mam to w głowie i na pewno nagram też vloga z tworzenia tej rzeczy, natomiast to wciąż nie zostało wprowadzone w życie, no bo nie dam rady robić wszystkiego, ale wszystko, tak jak kiedyś już powiedziałam, małymi kroczkami i do przodu. Także mam nadzieję, że tamten kubek Wam się podobał. Jak widzicie, jesteśmy w stanie, tak jak wspomniałam, robić personalizację imieniem, więc nawet w momencie, kiedy sobie wybierzecie jeden z tych kubków, czy ten drugi atenowy, czy jakikolwiek inny, który powstanie z przyszłości, to zawsze w uwagach do zamówienia możecie mi wpisać imię. Jeżeli chcecie gdzieś tam wcześniej potwierdzić ten temat albo dogadać jakieś szczegóły, to można do mnie napisać na maila. Ja tego maila wrzucę w opisie, żeby gdzieś tam już nie kazać Wam tego zapamiętywać i zapisywać. I co? Ja w zasadzie kończę, już nie będę przeciągać. Chyba powiedziałam wszystko, mianowicie pochwaliłam się tym kubkiem po raz kolejny. Jest przepiękny, no nie gadajcie. Ale już w tym tygodniu nie będę robiła kolejnego kubka, tylko rzucę te po prostu dwa zdjęcia i opisy do sklepu, które Wam podlinkuję. Jak nie od razu po filmie, no to pojawią się w przeciągu kilku dni. Powiedziałam o foodbooku, powiedziałam o pierwszej cegiełce. I myślę, że w tym momencie będę kończyć, ponieważ w pracy mam dużo, dużo się dzieje, a ja nie będę się rozgadywać tak po prostu znowu. Znaczy będę się rozgadywać w przyszłości, ale już dzisiaj daję sobie spokój, idę Idę tworzyć mój foodbook, w sensie zdjęcia, idę przygotowywać produkty, jedzenie, obiad i jeżeli chcecie wiedzieć więcej na temat takich zakulis, to zapraszam do obserwowania mnie na Instagramie magda.erka, wrzucam link do opisu. Oczywiście zapraszam Was do zapisu do newslettera, który będzie Was informował o poszczególnych sukcesach albo innych rzeczach związanych z projektem Grecja. Na razie jeszcze tam nic nie wysłałam. Generalnie nie będzie spamu. Raz na kilka tygodni pewnie coś wyślę, coś wartościowego, coś sensownego albo coś, co może Was zainteresować, bądź jakieś moje przemyślenia. Także jeżeli bylibyście zainteresowani, to również wrzucam w link. Jeżeli wolicie jednak komunikację ze mną poprzez YouTube'a, to zapraszam do subskrybowania, do komentowania. Jeżeli obejrzeliście do tego końca, to zostawcie komentarz kubek, a ja wymyślę dla Was coś fajnego, także póki co dziękuję za oglądanie. Jeżeli podobał Wam się film, to zostawcie łapkę w górę, a my widzimy się w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że już za tydzień, bo to już takiej serii już dawno nie miałam, żeby nagrywać 3 tygodnie pod rząd, także trzymam się i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!